Witam. Dziś mi się zachciało zrobić soki i przy okazji i przy okazji ocet. Trochę będzie tu trochę zamieszania. Sok z jabłek, z marchwi i przy okazji ze skórek zrobimy, zrobię sobie ocet jabłkowy. Tu już mam skóreczki i zaczynam sobie. Podobno już robiony ocet jest bardzo zdrowy, także spróbujemy się trochę poodżywać zdrowo. Jak niektórzy wiedzą, że ocet jest zdrowy, przede wszystkim jest bakteriobójczy, no i co, jest dobry też na odchudzenie, ale żeby taki ocet zrobić, muszą być jabłka naturalne, czyli nie pryskane z ogrodu jakiegoś. Ja mam tą możliwość, sąsiad na sto procent nie pryskał, także ja sobie dziś chcę to wykorzystać i spróbować. Przede wszystkim do octu jabłkowego nie może być czegoś takiego, nie możemy wrzucać yy, uszkodzonych jabłek, jakieś nadgrinty, jakieś ogryzki. To wszystko jedynie zdrowe skórki albo zdrowe jabłka. Ja, jak wiecie, chcę sobie zrobić sok i przy okazji ten ocet to chcę wykorzystać te skórki z jabłek. Także zaraz będzie tu hałas niesamowity. Tak jak powiedziałam, można, ale trzeba uważać i po prostu mm, przez omyłkę możecie dodać, dodać jakieś, mm, nie wiem, pestkę albo, albo jakieś po prostu czarne nadgnite i może być problem przy fermentacji i po prostu ten ocet może, może nie wyjść. Także warto zwrócić uwagę, żeby to było zdrowe, czyste przede wszystkim, a te niepotrzebne rzeczy trzeba usunąć i nie jest wskazane z jakimiś tam ogryzkami, absolutnie.
Także już prawie kończymy. Chciałabym tu nadmienić, że mm, najlepiej właśnie taki mieć słoik do takiej fermentacji, tak jak ja. No, nie wszyscy takie mają, ale chodzi o, żeby był większy, szerszy, żeby i nie zalewać, przede wszystkim nie zalewać do końca, żeby miało miejsce na fermentację. To jest bardzo istotne. No i co? I dwa tygodnie fermentacji. I, a codziennie trzeba po prostu mieszać. I co jest jeszcze ważne, żeby mieszać na przykład y, nie metalowym, tylko drewnianym. Tak samo jest poleca-, zalecane w słoiku to robić, szklanym, nie metalowe, plastikowe, tylko szklane. Dobrze jest właśnie mieć taki szerszy słoik. Dobra, bo mi się to nie mieści. I do tego taka proporcja wyczytałam, czyli litr ciepłej wody, dość ciepłej wody, e, cukru na litr, to jest sto, sto mililitrów cukru. I, i później zalewamy ten słojem. Więc jeszcze tu trochę po, przepoławiam, te co są większe skórki. I już będę mogła zalewać. Zrobiłam sobie taką zalewę. Tak jak mówiłam, nie, nie zagotować wodę. Ma być dobrze przygotowana, dobrze ciepła. Tak jak mówiłam, litr na litr cukru, sto mililitrów i zalewamy. Jeszcze raz będę musiała. Tak. Tak, żeby było przykryte. Jeszcze jedną porcję zrobimy. Jeszcze jedną porcję zrobimy.
sto mililitrów. Wymieszamy tak, żeby się cukier rozpuścił. I co? I później przykrywamy bawełnianą ściereczką, żeby to fermentowało fajnie. No a żeby też muszki nie, nam się nie dostały. To jest bardzo istotne, bo jak się muszki dostaną, to mogą zepsuć cały ocet, bo mogą nawet i larwy yy, znieść, także w ten ocet już się później może nie nadawać. Także taką ściereczką później, trochę mam za gorące, nie będę to wlewać. O, taką ściereczką dobrze by było bawełnianą przykryć. Do tego gumka recepturka. Ja mam taką gumkę i odstawiamy w ciepłym, ciepłym i ciemnym miejscu. Wtedy fajnie się e, fermentuje. Codziennie trzeba będzie to po prostu zamieszać, żeby, żeby powstała piana. Później jak będzie fermentacja do dwóch, trzech tygodni i można odcedzić, przelać do butelek i mamy, mamy yy, ocet. Dobra, ja sobie na razie to wstawię. A tu mamy i zaczynam sobie robić soczki. Polecam każdemu taką wyciskarkę. Dla mnie jest to naprawdę świetne. Trochę tu mam bałaganu, ale jest to dla mnie idealne, bo z takiej miski będzie po prostu taki kufelek soku świeżego, wyciśniętego i to jest rewelacja dla mnie. Ja Wam polecam taki sprzęcicho, nie wiem czy przekręcę, o, i dla mnie jest rewelacja. Zaczynamy.
Także zakończyliśmy i Wam pokażę, ile, ile jest soku z takiej jednej miski jabłek. I mamy czysty, stuprocentowy soczek zdrowy. Polecam. Na zdrowie.